Cześć, to jest Gotuj z Dionisem. Dzisiaj przygotujemy tiropitę, czyli najbardziej klasyczną chyba pitę grecką. Na kanale znajdziecie już przepisy na spanako tiropitę, czyli pitę z serem feta i ze szpinakiem, na prasopitę, na prasotiropitę, czyli na pitę z porem i z serem feta. Dzisiaj tylko ser feta, bez żadnej zieleniny. Trochę także żółtego sera w niej się znajdzie, ale najbardziej wyczuwalna będzie feta. Słone, pyszne, sycące ciasto, które może służyć idealnie jako śniadanie, ale także jako danie główne, jeśli dorobicie do tej tiropity na przykład jakąś fajną, świeżą sałatkę lub podacie cacyki albo jakąś inną pastę. Może to być również przekąska. Naprawdę bardzo Wam to polecam. Proste w przygotowaniu i bardzo pyszne greckie danie tiropita. Potrzebujemy ser feta, trochę startej goudy, jajka, mleko, nieco oliwy z oliwek i ciasto filo. Ja dzisiaj korzystam z gotowego ciasta filo, które możecie kupić w sklepie albo świeże, które utrzymuje się świeże przez kilka tygodni, albo mrożone, wtedy najpierw musicie je rozmrozić. Dodamy też trochę ziół, bo akurat tak się składa, że mam koperek i miętę, to nie jest konieczne. Dodajcie takie zioła, które lubicie, albo w ogóle z nich zrezygnujcie. Zacznę od tego, że przygotuję brytfankę. Najpierw ją troszeczkę naoliwię. Piekarnik już się rozgrzewa. I zaraz Wam pokażę, jak tutaj będziemy układać. Są tysiące sposobów na to, jak można przygotować tiropitę, w zależności od tego, jakiej użyjemy blachy. To może być tortownica, to może być taka prostokątna blacha, której my dzisiaj będziemy tu używać. I teraz tak. Dwa. Zaraz to pokażę. Najpierw zrobimy coś takiego, taką podstawę. O, tak to wygląda. Dwa arkusze i dwa arkusze, tak żeby ciasto wystawało poza krawędzie. Oczywiście każdą warstwę ciasta filo musimy skropić oliwą z oliwek. Sporo idzie tutaj oliwy, to jest bardzo ważne. Do samego farszu już jej praktycznie nie dajemy, ale ciasto musi nią nasiąknąć, inaczej tiropita będzie bardzo sucha.
No i teraz tak, można kolejne warstwy wyłożyć tak samo jak tutaj, można zgiąć w taką harmonijkę, dwie czy trzy takie warstwy, ja tak właśnie zrobię. Jak Wam będzie pasowało, jak uznacie, że jest lepiej. Farsz, który zaraz przygotujemy, możecie wyłożyć naraz cały, albo możecie wyłożyć część farszu, dwie warstwy ciasta, znowu część farszu, dwie warstwy ciasta i tak dalej. <clears throat> Ja na razie tak to przygotuję. Skropię oliwą i zabiorę się za... Może pokażę dokładnie to, tak wygląda w tej chwili. Oliwa. W Grecji dostaniecie przepyszną tiropitę w każdej piekarni. Będą to różne rodzaje, dlatego że no, sztuka robienia tiropity jest w Grecji bardzo rozwinięta. Mogą one różnić się rodzajem ciasta. To nie zawsze jest takie zwykłe filo. Czasami to są troszkę inne ciasta. Nadzienie także może być inne, dlatego że poza fetą i poza żółtym, startym serem możecie spotkać się z tiropitą, która powstanie na bazie, będzie przyrządzona na bazie beszamelu. Beszamel z fetą, z jajkami i z przyprawami, również przepyszna. Ok, tu mam pokruszone 600 gramów fety do misy. Jakieś 200 gramów żółtego sera, gouda, starta. Mleko 500 ml i 3 jajka. Najpierw je tutaj wtłukę, żeby je rozbełtać. O, tak wystarczy. Wymieszamy. Dosyć jest to rzadkie, może ciut za rzadkie, więc chyba dodam trochę, chociaż nie, może dodam jeszcze troszkę sera feta. Za chwilę to zrobię. Ale najpierw sól i pieprz. Porządnie.
Ok, sięgnę po jeszcze jedną fetę. Boję się, że za rzadkie w tej chwili wyszło to nadzienie, ale pewnie boję się niepotrzebnie, dlatego że ciasto filo naprawdę potrafi wchłonąć bardzo dużą ilość wilgoci. Są przepisy takie, w których już na przygotowaną, ukończoną przed pieczeniem pitę wylewa się wodę gazowaną, całą szklankę lub nawet trochę więcej wody gazowanej i ciasto filo sobie z tą wodą radzi. Więc dobra, nie będę ulegał moim strachom i poprzestanę na takiej dosyć rzadkiej konsystencji tego nadzienia. Tak, tu mamy 2, 2 i parę tych. Może dokończę jeszcze to ciasto, dodam tutaj jedną warstwę. Pamiętajcie, że możecie zrobić też sami ciasto filo na Gotuj z Dionisem na YouTubie jest przepis, jak to zrobić. Bardzo prosto, ale ponieważ miałem akurat ciasto filo w domu, to pomyślałem, że czemu nie. To, które przygotujecie, można trzymać w lodówce, można je mrozić. Dobrze, jeszcze tylko pokroję te zioła, troszkę koperku i trochę mięty. Ok. Wylewamy równomiernie. Teraz rozłożymy. No i kontynuujemy z ciastem filo. Musimy jeszcze kilka warstw teraz złożyć.
Przesunę się z tym tutaj, może będzie troszkę lepiej widać. Prawie dwa opakowania po 250 gramów tego ciasta będzie nam potrzebne. Niecałe pół kilo, ale jakieś dobre 400 gramów, myślę. Oliwa i kolejna warstwa. Tak ją tutaj niedbale. Zamiast oliwy bez problemu możecie użyć rozpuszczoną margarynę lub rozpuszczone masło. Najmniejszego problemu, chociaż oczywiście oliwa z oliwek tutaj także robi robotę. Dzieli się z pitą swoim smakiem. I może jeszcze ostatnia warstwa oliwa i zawiniemy i pita będzie gotowa do włożenia do piekarnika. Teraz trochę muszę dobrać oliwy, to jest za mało. Było w tej szklance, podejrzewam, jakieś 100 ml, więc to też nie jest znowu aż tak dużo. Dobra, ale ponieważ nadzienia było sporo, to może jeszcze dodam jedną ostatnią warstwę. O. Teraz to wędruje z powrotem do wnętrza blaszki. Nie wolno zostawiać tego ciasta kupnego, ale tego, które sami przygotujecie też zbyt długo na powietrzu, że się tak wyrażę, bo ono bardzo szybko wysycha. Więc to, które zostało, będę musiał szybko spakować i z powrotem włożyć do lodówki. Ok. Jeszcze tylko zamarkuję cięcie tej pity, tak żeby później było łatwiej i żeby trochę powietrza w czasie pieczenia dochodziło. Piekarnik rozgrzany. Tak wygląda przygotowana pita.
Może coś widać? Ok. I wkładamy do rozgrzanego piekarnika z termoobiegiem 180-190 stopni. Będzie potrzebowała no, około 50 minut, może nawet godzinę. Do zobaczenia. Et voilà, pita gotowa, tiropita. Piekła się 50 minut, pięknie tam bulgotała. Stygła dobrą godzinę, to jest ważne. Pit nie jemy na bardzo gorąco, trzeba im dać czas, żeby wystygły. Najlepiej, jak z wieloma greckimi daniami, będzie smakowała jutro lub pojutrze, <laughs> jeśli tyle przetrwa w waszych domach. U nas na pewno tyle nie przetrwa. Wygląda pięknie, jest brązowa, chrupiąca. Zaraz sprawdzimy, jak smakuje. Pachnie wybornie. Więc już bez gadania. Ach, pięknie, pięknie, pięknie wygląda. Tak mianowicie. Dobra, próbujemy. Wspaniała. Słona. Delikatnie czuć zioła. No, klasyczna, przepyszna tiropita. Bardzo Wam ją polecam. Naprawdę pycha. Zróbcie sobie jakąś sałatkę i niech to będzie Wasza kolacja na przykład. Rewelacja. Ten farsz wcale nie był zbyt rzadki. Ciasto filo wchłonęło nadmiar mleka. Nie nadmiar. Tyle, ile miało być. Pyszna tiropita. Do zobaczenia następnym razem. Smacznego. Zasubskrybujcie Gotuj z Dionisem na YouTubie. Dzięki.